I co? Dopadłeś go?
Królobójca uciekł do Vergen w Dolinie Pontaru. Zmusił Triss, by ich teleportowała.
Cholera, on sobie z nas kpi! Dobra, skoro tak chce się bawić.
Jakieś nowiny?
Loredo skumał się z Kaedwen. Kupiec, który u niego pomieszkuje, to agent Henselta. Nasz poczciwy komendant przyjął trzos pełen złota i przysiągł wesprzeć kaedweńskie oddziały w razie konfliktu.
No i co w związku z tym?
Jak to co? Zamierzam dorwać tego szpiega i wydusić z niego informacje. Komendanta Loredo skazuje na śmierć.
Roche, płyniemy do Doliny Pontaru.
Nie wypływam, dopóki tego nie załatwię. Szpieg może coś wiedzieć o królobójcach. Nie zdziwiłbym się, gdyby za tym wszystkim stał Henselt z Kaedwen.
Jeśli tak stawiasz sprawę, to zajmijmy się tym szpiegiem.
Dobra, skupcie się, bo nie będę powtarzał. Mamy dwa cele. Pierwszy to szpieg z Kaedwen, niejaki Arnold Maliger. Trzeba go przechwycić. Drugi to Bernard Loredo, komendant faktorii. Jest zdrajcą Temerii, a takich żywcem nie bierzemy. Arnold przebywa w rezydencji cały czas. Tam uderzymy. Żeby dostać się do środka, wykorzystamy niecodzienne talenty Wes i zwyczaje Bernarda.
Przestań mówić o nim po imieniu. Działa mi to na nerwy.
Jak tam sobie chcesz. Dom Loredo. Pierwsze piętro to kwatery, w których przyjmuje gości. Geralt miał okazję się rozejrzeć. Regularne patrole. Piętro drugie. Kwatery przybocznych Loredo. Mają się za największych rzeźników po tej stronie Jarugi, ale to tylko niedojdy z kolorową lamówką na przeszywanicy. Trzecie piętro. Jama lwa. To tutaj Loredo trzyma zagrabione kosztowności, śpi, sra i brandzluje się wpatrzony w elfi posążek. Tylko następujące osoby mogą tam wejść. Maliger, matka Loredo, jego kuzyn i uwaga, dziwki.
O, nie wiem, czy mam jeszcze tę kieckę.
Po obchodzie faktorii Loredo zawsze zamawia dwie panienki. Wes będzie jedną z nich. Ten dom to chędożona twierdza, ale Loredo kazał go powiększyć o przybudówkę i właśnie tędy do środka dostanie się wiedźmin. Wes otworzy ci okno. Geralt, potem musisz improwizować, ale przewaga będzie po twojej stronie. A Wes też swoje umie. Zenan i Rykard ubezpieczą was na stanowiskach strzeleckich. W razie czego zapędzajcie kurwich synów pod okna. Ja i reszta będziemy gotowi. W ostateczności wjedziemy od podwórza. Powtarzam, w ostateczności. To tyle. Jakieś pytania? No, to do roboty.